Siema, siema, to na ciężko z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie tutaj w plusik, wpiszcie sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent dopłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest teraz promocja na dwadzieścia procent do końca stycznia, także jak wpłacicie sobie na przykład sto złotych, otrzymacie sto dwadzieścia, wpłacicie sobie dwieście złotych, otrzymacie dwieście czterdzieści, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego na stronie macie dla wpłacających z moim kodem, nie dość, że macie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, to jeszcze macie konkurs na ponad tysiąc złotych na takiego bayoneta Night Field Tested. Trzeba minimum dziewiętnaście złotych wpłacić, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na zgarnięcie, więc wiecie, wpłacicie sobie na przykład czterysta złotych, wygrywacie jakiegoś karambita nawet i jeszcze możecie to w dodatku wygrać, także myślę, że całkiem spoko. E, to jest oczywiście taki dodatek, więc myślę, że całkiem fajnie i też potraktujcie to jako konkurs świąteczny, ale będzie jeszcze jeden konkurs świąteczny, w tytule jest, także też będzie, rozdam wam dzisiaj skinka tak po prostu, z racji, że są święta. E, ale zanim to, mam jeszcze tutaj jeden procent cashbacku za to, co gracie, to też jest spoko rzecz. Mamy nagrody za poziomy, za każdy level jest kaska. No i mamy jeszcze darmowe skrzynki, co dwadzieścia cztery godziny każdą z nich możecie otwierać w zależności od tego, jaki level macie. No i mamy oczywiście evencik, także sobie wejdźmy tutaj w Marketplace. E, I w Marketplace możecie sobie kupić za diamenciki, czy to, czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans, więc całkiem spoko. Także myślę, że sobie kupimy nawet, czemu by nie. Kupmy sobie, tutaj kupmy sobie balans jeden, kupmy sobie jakąś koskę. Mm. Jaką koskę moglibyśmy sobie kupić? Kupmy sobie taką koskę i otwórzmy sobie skrzynkę. Pyk. Okej. No nie najlepiej, ale jest git. Mamy kalendarz adwentowy. Tutaj możecie sobie kupić e, codziennie pole z danym dniem. Także sobie otwórzmy. Pyk, sześćset złotych. Całkiem fajnie. Pierwszy raz coś innego niż kosa czy, czy rękawiczki, ale i tak dobry, w dobrej cenie. No i mamy tutaj jeszcze ranking. W rankingu to będzie miał więcej diamencików na koniec eventu. Ten za dane miejsce sobie otrzymuje skinki. Za pierwsze miejsce jest taki talonik piękny, za drugie taki bajonecik, więc całkiem spoko. No i dobra, sprzedajmy sobie to i zróbmy sobie bitewkę. Ale zanim to, to powiem wam o konkursie. Macie do wygrania dzisiaj jakiegoś losowego skinka za około, nie wiem, dwie dychy. E, także dam po prostu komuś e, z moich widzów na Discordzie na przykład. Jak... Wymogi są proste. E, albo, albo będę brał kogoś z Discorda, albo będę brał kogoś, kto lajkuje mój film, albo po prostu z komentujących. Jedną z tych trzech rzeczy, więc najlepiej spełnić wszystkie. No i komuś z was dam skinka, także czemu by nie, bo zawsze na święta myślę, że fajnie. E, dobra. Zróbmy sobie bitwę. Zróbmy sobie bitwę. A, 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 tylko nie wiem na co. Nie wiem na co. Um, hmm. Dobra, dałbym jakieś skrzynki świąteczne. Dałbym sobie Mikołaja na sam start. E, dałbym sobie... Elfy przynoszą... Pre... Znaczy elfy pomagają Mikołajowi. E, a, a. I dobra, tyle tutaj mamy z tych świątecznych. Do tego dodajmy sobie... Mm, mm, mm. Dajmy sobie takiego policjanta.
Do tego dodajmy sobie... Nie wiem, czemu kusi mnie ta skrzynka. Dajmy sobie ją raz. Do tego dodajmy sobie tą skrzynkę. I dajmy sobie jeszcze coś. Dajmy sobie trzy takie. I dajmy sobie trzy takie. Albo nawet cztery. No i mamy idealną batelkę. Oj, oj, oj. Jednak nie idealną, bo chciałbym dwadzieścia cztery, bo jest dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia, jak wy to oglądacie. Więc sobie wymienimy tą skrzynkę na jakieś dwie po trzysta. Mm, dajmy sobie tryb Joker. Dajmy sobie tak. I dajmy sobie na przykład to. No i pyk, mamy dwadzieścia cztery skrzynki, robię dwa na dwa, bo najbardziej lubię. E, bez żadnych underdogów i lecimy. Po prostu lecimy z batelką i zobaczymy. Odcinek będzie dłuższy, ale macie na święta akurat, myślę. Pierwsza skrzyneczka. Pięknie, pięknie, pięknie. Większość tych skrzynek jest w trybie Joker, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. No i właśnie dlatego z takiego Mikołaja za dwie stówki nam leci piękna koska. Ja bardziej lubię ten tryb Joker. Możecie napisać, jaki wy wolicie. Póki co jest spoko przez tą kostkę, ale nic tu więcej się nie zapowiada, żeby dało. Im też w sumie ładnie dało, półtora koła. E, dobra, tutaj, tutaj lipa, ale zobaczymy, bo tych skrzynek jest sporo. Piękne rękawiczki. Szkoda, że field tested, ale to i tak nieźle, okej. Fajne prowadzenie nam się tu tworzy. Fajne, fajne prowadzenie. Oj, karambit za piątkę. No i koniec naszego prowadzenia. Jeszcze, jeszcze Ursus Fate. No i jest lipa, jest lipa. Po takiej samej kostce zostaliśmy, ale oni digla lepszego od mojego uspa. Ale tutaj kostka za półtora, spoko. Nie wiedziałem, że ta kostka jest aż tak tania. Myślałem, że trochę więcej nadrobimy. Dla nich kostka za dziewięćset. No powiem wam tak, skrzynki ładnie sypią, ale nie prowadzimy. Okej. dwa osiemset tylko? Ja myślałem, że to z pięć koła kosztuje, to jest Marble Fade. U, te rękawiczki czternaście koła, dzień dobry. Jeszcze druga jest za cztery koła. I Butterfly za dwadzieścia. No to winek, no to winek. Tego się już nie da przegrać. Tego się już nie da przegrać. Bardzo mi się podoba ta bitwa, bardzo mi się podoba. Ej, te dwie skrzynki jak oddały tutaj dla bota. Dobrego teammate'a mi dobrała. Kurczę, jeszcze talonik. No nie no, to, to jest piękny win, piękny win świąteczny. Bardzo mi się to podoba. Będą szczęśliwe święta. Piękne skinki wygrane. Jeszcze tu mi koskami podbijają. I ostatnie dwie skrzynki, które już nic nie zmienią, bo tu najlepszym dropem jest Flip Knife Doppler. Także nadrobić nie nadrobił. Jeszcze kostka. Super. Zgarniamy sobie czterdzieści dwa koła, no i bardzo mi się to podoba. Jeśli wam się oczywiście odcinek spodobał, to łapka w górę, subik z dzwonkiem i widzimy się oczywiście jutro. Kodzik Grabidal osiemnaście, dwadzieścia procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Wszystkie linki w opisie, a wy pamiętajcie, że macie konkurs na tysiąc złotych na stronie i jeszcze możecie dzisiaj wygrać losowego skinka na Discordzie albo tutaj zobaczymy. E, także co, ja wam dziękuję, trzymajcie się, elo, wesołych świąt.